Z doktorem habilitowanym Romanem Sobieckim, profesorem nadzwyczajnym Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie i prorektorem do spraw rozwoju tejże uczelni, w studiu SGH i Dziennika Gazety Prawnej będę rozmawiała o bezpieczeństwie żywnościowym w dobie kryzysu, który teraz mamy, no i wojny na Ukrainie. Jeszcze przed rosyjską inwazją na Ukrainę blisko 193 miliony osób w 53 krajach i terytoriach na całym świecie było poważnie zagrożonych bezpieczeństwem żywnościowym i oczekiwało pomocy. Atak Rosji dramatycznie tę sytuację pogorszył. Panie rektorze, oboje wiemy, że nie ma prostych rozwiązań tej sytuacji, ale przy założeniu, że porozumienie stambulskie o odblokowaniu portów czarnomorskich z lipca tego roku będzie respektowane, co państwa muszą robić, by zapewnić sobie to bezpieczeństwo żywnościowe?
Znaczy ja krótko tylko przypomnę, czym jest bezpieczeństwo żywnościowe, bo to warto tak przypomnieć sobie o tym. Bezpieczeństwo żywnościowe to jest taka sytuacja, w której każdy człowiek ma dostęp do fizyczny, społeczny, ekonomiczny, do wystarczającej żywności pożywnej, zdrowej, która umożliwia mu normalne życie. I taka sytuacja przed inwazją Rosji na Ukrainę tak się miała, ale to, o czym pani powiedziała, że wojna tylko spotęgowała problemy bezpieczeństwa żywnościowego. Co robić, żeby to zmienić? No, po pierwsze, zakończyć wojnę. To tak, to innej ścieżki nie ma. Po drugie, jeżeli nawet trwa wojna, to żeby były te, powiedziałbym, kanały humanitarne, które nie blokują przepływu żywności, a przede wszystkim tu chodzi o surowce, które i tak podlegają dalszemu przetworzeniu. I w tej chwili to tylko można w taki sposób odblokowanie. Nadrobić straconego czasu się nie da, dlatego że jeżeli ktoś był niedożywiony, to przez 3-4 miesiące, a właśnie nawet właśnie około pół roku, to teraz raptem niektórzy w ogóle stracili życie przez to. Więc dużo osób dodatkowo zmarło, chociaż i tak bez warunków wojennych, zbyt dużo ludzi umiera z głodu i niedożywienia. Więc Tak mogę powiedzieć, że zakończenie wojny, a jeżeli to, żeby odblokować wszelkie kanały dystrybucji żywności na świecie.
Panie rektorze, to jest jakby stały problem od lat, że mamy dość żywności, zresztą wspominał Pan o tym w rozmowie przed chwilą. Mamy dość żywności, mamy dość wody na świecie, tylko są problemy z dystrybucją i z magazynowaniem, tak? Są to problemy, które mamy od lat. Dlaczego one nie są rozwiązywane?
Jeśli chodzi o to, o czym wspomniałem, że ludność świata może być wyżywiona przy tych zasobach, które posiadamy. Zasobach głównie na ziemi, bo ziemia jest tym punktem wyjścia, bo pozostałe środki do produkcji są wytwarzane w przemyśle. Pytanie, dlaczego tych problemów nie rozwiązujemy, to jest pytaniem niezwykle trudnym i bardzo złożonym, bo po pierwsze, jeżeli produkcja, bo jeszcze raz mówię, produkcja, ona nie w całości trafia do konsumenta, bo część się psuje ze względu na przechowywanie, marnotrawstwo żywności, potem na tej linii już konsumpcji, kiedy mamy, ale to marnotrawstwo, ono jest związane nie z tymi niedożywionymi, tylko tymi, którzy są dobrze wykarmieni i marnuje się. No oczywiście później trudno tą żywność gdzieś jeszcze spożytkować, ale jeżeli już mówimy o globalnym bilansie żywności i potrzebach, no to o tym trzeba wspomnieć. Natomiast tu przede wszystkim chodziłoby o to, żeby się nie marnowała żywność, żeby były unowocześniane sposoby przechowywania, bo to dotyczy krajów afrykańskich przede wszystkim, gdzie są naturalne przechowywanie, gdzie suszenie tam powiedzmy produktów rolnych, ale to są takie, powiedzieliśmy, no nie chcę użyć słowa, ale nie nasuwa mi się inne prymitywne metody, które jednak pogarszają jakość tej żywności, więc ona potem jest nie, z punktu widzenia wartości, jest już po prostu mniej wartościowa, więc ilościowo to tak, ale przez to złe przechowywanie nie jest dobrze wykorzystywana, bo nie zaspokaja tych potrzeb.
Jakości.
Natomiast problemem odwiecznym to jest wykorzystanie zasobów, miejscowych zasobów, głównie ziemi, bo to dotyczy ziemia, woda, dostęp do wody w tych krajach, które cierpią głód. Dlaczego się nie wykorzystuje, dlaczego tego problemu się nie rozwiązuje? To mówiłem, że to są bardziej problemy natury społeczno-politycznej, bo nawet jeżeli dostęp do wody, Kapitału niewiele trzeba było zaangażować, żeby te zasoby uruchomić, ale konflikty etniczne to nie wiadomo kto co i prawda, i zewnętrzny kapitał nie chce w to wchodzić ze względu na bezpieczeństwo, już nie żywnościowe, ale takie fizyczne bezpieczeństwo tych, którzy mogą się tam angażować. I jest jeszcze inny problem, że jak ktoś już wchodzi, to kupuje duże obszary i wykorzystuje na cele nierolnicze. I to odciąga ziemię od wykorzystania głównie do produkcji żywności. To jest tak zjawisko tak zwanego land grabbingu, gdzie kupuje się ziemię i niekoniecznie produkuje się to, co jest potrzebne ludziom, właśnie tym lokalnym społecznościom.
Na miejscu, tak.
I tu potrzebna jest interwencja rządów tych krajów, regulacje prawne, że jeżeli sprzedaję komuś za granicę zwłaszcza, to muszę określić cel wykorzystania tej ziemi.
Wykorzystania tej ziemi.
Cel wykorzystania tej ziemi nie przybywa, tylko ubywa. No, część ziemi zagospodarowuje się tej, która nie była wcześniej wykorzystywana, ale no, z procesami urbanizacji, transport, drogi, to ziemi ubywa. I dlatego, no, jak mówiłem już z profesorem Stanisławem Kowalczykiem, napisaliśmy tekst Rehabilitacja czynnika ziemi jako czynnika produkcji w rolnictwie, bo to trzeba wykorzystywać lepiej te zasoby, które już są.
Mhm. Czy w Polsce możemy być spokojni o nasze bezpieczeństwo żywnościowe w obecnej sytuacji?
Moim zdaniem nie ma powodów do niepokoju, jeśli chodzi o nasz potencjał, nasze zasoby. Jeśli chodzi o Polska jest właściwie, można powiedzieć, potentatem produkcji żywności w Europie, ale i na świecie. Takim interesującym wskaźnikiem, czy wskaźnikiem odzwierciedlającym to, co mówię, jest saldo w bilansie handlowym artykułami rolno-spożywczymi. W ubiegłym roku to saldo wyniosło plus 12,7 miliarda euro. To pokazuje, jaki jest potencjał przetwórczy, bo to też i produkcja surowców, ale i przetwarzania tej surowców, które często są z innych krajów tutaj importowane, ale w sumie mamy takie nadwyżki. Natomiast jest jeszcze jeden problem, bo to mówię o tym, to co jest. Sytuacja, jak widzimy, może się zmieniać. Zawsze powinien być plan tak zwany awaryjny. Awaryjny na wypadek, kiedy jest jakaś blokada, bo najłatwiej zablokować duże zakłady.
Duże zakłady. Dlatego plan awaryjny powinien też, kto powinien mieć plan awaryjny, no to państwo powinno mieć. Na wypadek, kiedy są trudności w zaopatrzeniu albo gdzieś zakłady zostały wyłączone, no mamy tu nawozy, mówią, że nie będą produkować zakłady azotowe, bo nie mają CO2. No i teraz nie wiemy, czy to jest prawda, czy nie, ale duży zakład od razu oddziaływuje na większą społeczność. Natomiast podobnie jest z przetwórstwem. Duże zakłady zablokujemy, no to dużo żywności od razu ubędzie nam. W związku z tym plan awaryjny powinien odnosić się do tej samopomocy i takiego samozaopatrzenia, samowystarczalności, ale w tym znaczeniu samozaopatrzenia w sąsiedztwie, lokalnie, bo to łatwiej zorganizować, że rolnik niewiele produkuje, ale sąsiadów wyżywi na tej zasadzie.
Samowystarczalności.
Taki plan awaryjny, tu rozmawiałem przed chwilą z radnym z Karpacza, właśnie, który no, mówił o tym i dlatego też uważam, że jest to zasadne, nawiązuję do tego, bo w każdej sytuacji powinien być plan awaryjny.
Do tego pan nawiązuje. Dziękuję serdecznie, panie rektorze, za rozmowę. Moim gościem był prorektor Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie do spraw rozwoju, profesor nadzwyczajny SGH Roman Sobiecki.
Dziękuję bardzo.